Szok z najemcami? Masz mieszkanie na wynajem i nie weryfikujesz najemców? To posłuchaj. Zaczyna się niewinnie, prawda? Miły głos, uśmiech, pracuje zdalnie, potrzebuje tylko ciszy i spokoju. Przekazujesz klucze. Pierwszy miesiąc jest pięknie, drugi opóźnienie, trzeci kontakt się urywa. Zostajesz ze zdemolowanym mieszkaniem, brakiem zapłaty i co dalej? Telefon, który milczy jak grób, kompletnie nie daje ci żadnych odpowiedzi. A wszystko dlatego, że nie został zrobiony odpowiedni wywiad, nie została potwierdzona wiarygodność najemcy, nie została podpisana odpowiednia umowa, która ciebie również zabezpiecza. Warto ufać w takich sytuacjach? Tak, jeśli odpowiednio się zabezpieczysz. My posiadamy ponad 50 nieruchomości, które regularnie pracują na nas i na naszych inwestorów. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak ty to możesz zrobić, aby się zabezpieczyć przed niesłownymi najemcami, napisz w komentarzu tak, a dostaniesz więcej informacji, które pomogą tobie w płynnym zarabianiu na wynajmie nieruchomości. Wniosek jaki? Zawsze weryfikuj. Zanim wynajmiesz, sprawdź. Na pewno warto. Udostępnij, skomentuj i subskrybuj. Miej wspaniały dzień. Cześć!